Panie i panowie, najważniejsza walka dzisiejszego wieczoru będzie zawodowym starciem w formule M M A zakontraktowanym na trzy pięciominutowe rundy w kategorii lekkiej, a sponsorem tej walki jest firma Manu Trans. W tym pojedynku zmierzą się w narożniku niebieskim dziewiętnastolatek mierzący sto siedemdziesiąt osiem centymetrów i ważący siedemdziesiąt i jedną dziesiątą kilograma. Z zawodowym rekordem jednego zwycięstwa i jednej porażki reprezentant węgierskiego Cutler Gym Deberczyn, Peter Varadi! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To dwudziestoczterolatek mierzący sto osiemdziesiąt trzy centymetry i ważący siedemdziesiąt i pół kilograma. Z zawodowym rekordem pięciu zwycięstw i tylko jednej porażki. Zawodnik Ankosu M M A, Piotr Niedzielski. Walkę poprowadzi sędzia Tomasz Bronder.
Okay, guys, you know rules. Follow my instruction and protect yourself all time. If you want touch gloves, let's do it now. Back to the corner.
A więc główne wydarzenie wieczoru: Piotr Niedzielski kontra Peter Varadi. Trudno nam jest powiedzieć, jaki poziom prezentuje Varadi. No, z rekordu no nie jest on imponujący. Natomiast Polak, no cóż, myślę, że bardzo, bardzo dobry zawodnik. Rekord pięć do jednego. Jego bazowym sportem to zapasy stylu klasycznego, ale obecnie trenuje w klubie Ankos Zapasy, gdzie znowu bardzo duży nacisk jest położony na zapasy stylu wolnego. No i oczywiście trenuje w tym klubie mnóstwo najlepszych zawodników w Polsce. Borys Mańkowski, Mateusz Gamrot. Ostro zaczął Niedzielski, widzieliśmy bardzo mocne uderzenia, swobodny, dużo widzimy ruchu tułowiem. Zapewne Węgrowi trudno będzie trafić właśnie w tak ruszającego się zawodnika.
Piotr Niedzielski na pewno czuje się tutaj bardzo dobrze. W zeszłym roku również walczył, pokonał tutaj Sergiusza Uzarka. Co ciekawe, zawodnika od Tomka Brondera, który ten pojedynek sędziuje. Tak więc mamy pewnie Piotr Niedzielski będzie chciał tę zwycięską pasę podtrzymać, tym bardziej, że ta klatka, ta sala, ta publiczność jest mu bardzo znana.
Zresztą zapewne wielu kibiców z Poznania przyjechało, aby obejrzeć Piotra Niedzielskiego.
To było słychać już podczas zapowiedzi, nawet kiedy zanim jeszcze padło nazwisko Piotra Niedzielskiego, już wstał tłum, który zaczął skandować Niedziela, Niedziela.
I mocno, mocno!
Czeka, czeka, czeka Niedzielski. Jestem ciekawy, jaki ma plan, czy raczej chce boksować, ale jest!
No i już mamy wszystko jasne, proszę.
I oj!
Ojej!
Zakręcił rywalem tak, że ten prawie uderzył głową o matę.
Tam niewiele brakowało, a skończyłoby się to zapewne już po takim wyniesieniu. Fantastyczny helikopter, Piotr Niedzielski w pozycji bocznej. Tam na pewno będzie dominował zapaśnik w końcu, więc to dla niego naturalne, by z takiej pozycji zawodnika sobie kontrolować. Łokieć położył na szczęce.
Tak, teraz mocno chwycona głowa, nie może jakby wydostać tej głowy, no bo rywal złapał tak jakby od tego życie zależało. No i zapewne być może tak będzie, dlatego że jeżeli wydostanie tą głowę, wtedy Niedzielski będzie miał czystą, boczną pozycję, no i przeprowadzi zapewne jakiś niszczący atak.
Ta głowa już wyswobodzona. Węgier próbował chwycić rękę Piotra Niedzielskiego. Raz jeszcze klamra, która spina prawą rękę i głowę Piotra Niedzielskiego, ale już, już zerwana, już przedramię na szczęce.
I bardzo potężne uderzenia młotkowe. Proszę, dobry, dobry, to widać przygotowana akcja, a więc kiedy klei się Węgier, e, przed ramię wchodzi na e, pod szyję, odpycha się i zadaje e, dwa, cztery mocne uderzenia. Wtedy sytuacja wraca z powrotem i znowu za jakiś czas właśnie e, ciosy takie sierpowe i młotkowe.
Teraz jeszcze próba e, trafienia kolanem w żebra, takim bardzo mocnym kolanem, e, rozpędzone biodra wyniesione w powietrze. Tutaj to kolano chyba nie doszło, stracił Niedziela e, też pozycję boczną, wpadł w półgardę, ale już pracuje, już próbuje się wydostać cały czas, nawet w tej półgardzie. To Piotr Niedzielski pracuje z góry, to on jest zawodnikiem, który absolutnie tutaj dominuje od samego początku.
No ale tak, tego się spodziewaliśmy, e, co trzeba powiedzieć, e, Węgier także jest ściągnięty, e, można powiedzieć, że w ostatniej chwili. Do, pierwszym rywalem miał być, no właśnie, i to myślę, że by była naprawdę bardzo ciekawa walka.
Tak, faktycznie tam kilka dni temu Alan Langer. Oj, czekamy na to, aż w końcu uda się do takiej walki doprowadzić. Czekamy na to, by te kontuzje nie przeszkadzały tak w układaniu rozpiski, by nie trzeba było szukać zawodników, którzy no pewnie nie są aż tak dobrze przygotowani jak ci, którzy o swojej walce wiedzą od iluś tygodni, którzy są w rutynie treningowej, ale nie aż takiej jak zawodnik tuż przed startem.
No jak widzimy, Niedzielski e, poczyna sobie bardzo dobrze, e, z całą pewnością jest tą stroną dominującą. Węgier w głębokiej defensywie, ale jak do tej pory e, jakiegoś poważnego zniszczenia ani poważnych szkód Niedzielski nie zrobił.
Natomiast pewnie, pewnie zwycięża.
Trudno oczekiwać, by Piotr Niedzielski chciał wrócić tę walkę do stójki. Przecież to zapaśnik, przecież on będzie szukał tego dojścia, by, o właśnie, by raz jeszcze ułożyć się na swoim przeciwniku, by tam szukać ciosów, które będą dochodzić szczęki Węgra Petra Varadiego.
No ale już ostatnie dziesięć sekund.
No i mamy syrenę, która kończy pierwszą rundę. Myślę, nie ma tutaj wiele do spekulowania. Sędziowie pewnie będą jednomyślni. Absolutna dominacja zawodnika Ankosu.
Myślę, że z, z każdą sekundą Niedzielski rozpędza się, nabiera tempa, e, nabiera kreatywności, no i naprawdę z niecierpliwością oczekuje na drugie starcie. Narożnik, w narożniki widzimy e, założyciela, głównego trenera Andrzeja Kościelskiego.
Szybkich kilka rat, ale powiedzmy sobie szczerze, tam nie ma co w tej taktyce zmieniać. Jeśli coś działa, po cóż robić coś, co mogłoby to odwrócić.
Oczywiście tutaj e, mówiliśmy o tym, że jest to zapaśnik, pewnie będzie sprowadzał, ale widzieliśmy i w stójce e, bardzo e, rzeźko sobie poczynał Niedziela. No kompletnie, kompletnie zdominowany, aczkolwiek no jeszcze nienaruszony Węgier.
I zaczynamy. Runda druga starcia Peter Varadi w niebieskich owijkach i Piotr Niedziela, owijki czerwone. Spokojnie jak na razie.
No nie podejmuje, nie podejmuje walki, czeka, czeka Węgier na atak Niedzielskiego.
Piotr zdaje się też czekać na moment, żeby wystrzelić ten zapaśniczy dynamit i raz jeszcze łupnąć swoim przeciwnikiem. No i już jest wejście na dwie nogi. Cóż z tego uda się? Tak, dwie nogi podebrane. No i mamy Węgra na ziemi, na plecach. Przez chwilę głowa Piotra gdzieś uchwycona, ale niedbale, nie do końca nie było to na tyle przygotowane, by można było z tego myśleć o jakimkolwiek, czy w ogóle jakiej próbie duszenia.
No teraz pełna garda, Niedzielski dalej panuje, Węgier bardzo elastyczny, próbuje zrobić omoplatę, go-go-platę, trudno powiedzieć. Próbuje tak, ta, albo tak zwaną gumową gardą kontrolować swojego rywala, ale widzimy, no na niewiele to się zdało.
Wraca do pełnej gardy, próbuje te nogi gdzieś wysoko trzymać. To jest taki sygnał dla Piotra Niedzielskiego. Nie leżę, nie jestem pasywny, atakuję, uważaj na mnie, nie możesz sobie tak swobodnie poczynać, ale chyba nie robi to większego wrażenia na zawodniku poznańskiego Ankosu M M A.
Nie robi wrażenia, natomiast to, co powiedziałeś, no myślę, że trzeba uważać. Te właśnie wysoko zapięte nogi powodują, że Niedzielski nie może e, tak bezkarnie sobie robić. Musi być skoncentrowany, musi uważać. Nieraz już widzieliśmy, gdzie zawodnik właśnie z dołu potrafił zaskoczyć swojego rywala, nawet dobrego, kiedy ten tracił koncentrację. Te właśnie wysoko zapięte nogi mówią nam o tym, że Węgier e, wie, co robić w parterze. I co...
Ale z jednej strony mamy te nogi, które faktycznie wędrują gdzieś tam wysoko i straszą Piotra Niedzielskiego. Z drugiej Piotrek ma głowę bardzo nisko i uważa na takie rzeczy raz po raz. Żądli e, to po żebrach, to gdzieś w okolicach głowy, jeśli nawet taki cios wejdzie na gardę, to e, jest wyraźny sygnał, że zawodnik pracuje. Nie ma tutaj mowy o pasywności. E, te nogi e, faktycznie mogą przeszkadzać, ale na razie, na razie Piotr Niedzielski cały czas z góry, cały czas e, atakuje e, i raz po raz te nogi spycha z powrotem.
Tak.
No jednak mamy podniesienie.
Tak, sędzia podniósł, nie widział jakby, że może dojść do jakichś poważniejszych i tak jakby tą, tą rundę wygrał e, Niedziela, więc tą, tą, tą oczywiście nie rundę, tylko tak, pierwszą część tego starcia.
Tę pierwszą część tej, tego starcia, tak.
A faktycznie dla widowiska dobrze, jeżeli to zostało podniesione.
Bardzo ładny wewnętrzny low kick.
E, dajmy pokazać Niedzielskiemu cały repertuar jego możliwości.
Z kolanem postraszył Węgier, ale ono nie trafiło w szczękę Piotra Niedzielskiego. No i znów zachowawczo, stójkowo raczej Piotr, to po to, żeby skrócić ten dystans. No i pewnie za chwilkę znów będziemy mieli jakieś zejście do nóg, wejście w pas, coś z, z zapaśniczych technik, z których przecież słynie Ankos M M A. Bardzo swobodnie zachowuje się Piotr Niedzielski. Widać pewność, ten doping, który go niesie, plus to, co już do tej pory zrobił węgierskiemu przeciwnikowi, na pewno sprawia, że czuje się w pozycji, w której wygrywa tę walkę. Może sobie pozwolić na odrobinę nonszalancji i znowuż mamy dwie nogi
No i proszę.
i mamy parter.
Z dosyć dużą łatwością obala swojego przeciwnika. Właściwie nie ma żadnych problemów, żeby skrócić ten dystans i obalić. No szkoda, że właśnie w poprzedniej walce Polka z taką łatwością nie obalała swojej rywalki, bo podejrzewam, że gdyby właśnie potrafiła walczyć w ten sposób, nie miałaby większych problemów z pokonaniem swojej rywalki. No ale cóż, to Piotr Niedzielski na razie pokazuje, jak powinno właśnie się skracać dystans Jak powinno się obalać swojego rywala, no i pracować uderzeniami, rozbijając go.
Piotr Niedzielski z góry, z tej pozycji bocznej klei się do Węgra. To już nie potrwa długo, bo runda ma się ku końcowi. Sygnał ostatnie dziesięć sekund. No i koniec.
Ale trzeba przyznać Węgrowi, że potrafi przetrwać e, te dynamiczne, ostre ataki e, Piotra Niedzielskiego.
Tak, dominacja jest duża, to trzeba oddać Piotrowi Niedzielskiemu, ale nie ma e, jakiejś dużej uległości, która by e, tutaj e, jakoś Węgra charakteryzowała. Te nogi wysoko zapięte, jest próba może nieskuteczna, ale czy nieudolna? Chyba byłoby to za dużo powiedziane.
A więc trzecia i ostatnia runda.
Ostatnia runda całej gali dzisiejszej. Mamy nadzieję równie dynamiczna, a nuż któryś z zawodników, mamy oczywiście nadzieję, że to będzie z czerwonego narożnika Polak, bo myślę, że na tyle sympatyzować możemy przy takich starciach, pokusi się o skończenie tej walki przed czasem, co z pewnością ucieszyłoby liczną publiczność, która skanduje tutaj niedziela, niedziela. I ruszyli.
Węgier z coraz mniejszym wigorem. Na początku jeszcze pierwszej rundy próbował właśnie kopnięciami stopować naszego zawodnika, <laughs> natomiast obecnie właściwie już walczy według mnie tylko o przetrwanie.
Na to wygląda, już nie ma próby zdominowania, próby trafienia, to już była właściwie tylko takie nastawienie się na obronę sprowadzeń, które jak do tej pory się kompletnie... O! Tam się kark wygiął, niebezpiecznie to wyglądało, ale...
No bardzo efektowne są rzuty w wykonaniu Piotra Niedzielskiego, no ale przypominam, że jego bazowym sportem są zapasy klasyczne, a tam właśnie wysokie rzuty to jest normalna sprawa.
No i co rundę mamy przegląd możliwości. No i proszę, czy uda się...
Próba tak i koniec!
Koniec!
Myślę, że Węgier już poddał się, bo miał dosyć e, tego naporu. Tam jeszcze chyba nie zadziałało to duszenie, no ale poddał się. Sprawa e, jest prosta.
Po takim rzucie może to nawet lepiej.
Wygrał faworyt Piotr Niedzielski. E, za dzisiejszą relację dziękuję Państwu i Karol Matuszczak.
Krzysztof Skrzypek.
Do widzenia na następnej gali.
Ankos! Siła, myślenie, spryt i technika, zwinność i szybkość plus dynamika. Walcz, by wygrywać, jak waleczne serce. Ankos, Zapasy, miasto Poznań, w górę ręce. Zapał za życie, do przodu konsekwentnie. Tu nikt nie wymięka, nie tyka.
Panie i panowie, najważniejsze starcie dzisiejszego wieczoru, główną walkę czwartego memoriału imienia Pawła Kamińskiego przez duszenie w trzeciej rundzie wygrywa Piotr Niedziela Niedzielski.
Każdy przyszedł tu po swoje. Trzymasz się swojego planu, by nie polec na łopatka.
Pamiątkowe puchary obu zawodnikom wręczają przedstawiciele sponsora głównej walki dzisiejszego wieczoru firmy Manutrans.
Niedzielski, Team Ankos Poznań jak pitbull niebezpieczny. Niech wygra lepszy, to prosta sprawa. Niedziela Piotra, stawaj, się nie poddawaj. Piotr, Piotr, Niedziela Niedzielski. Team Ankos Poznań jak pitbull niebezpieczny. Niech wygra lepszy, to prosta sprawa. Niedziela Piotra, stawaj, się nie poddawaj. Piona, piona, piona i jeszcze raz piona. Jesteśmy z tobą, jak rodzina twoja. To szansa twoja, więc bierz się do roboty. Szybki wjazd nogi, z zejściem do parteru. Nie ma litości na macie, przyjacielu.